Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. W tym odcinku skupimy się na kolejnym ćwiczeniu w ramach kursu podstawowego. Tym razem pokażę Wam, jak wykonać prawidłowo poszukiwanie automatu pierwszym i drugim sposobem. Zapraszam do filmu. Poszukiwanie automatu. Jedną z ważniejszych umiejętności jest tak zwane poszukiwanie automatu oddechowego. Ćwiczenie to pozwoli Ci na odnalezienie automatu w sytuacji, gdy automat zostanie wyrwany z ust. By wykonać to ćwiczenie, wyciągnij automat z ust i odrzuć go za siebie. Pamiętaj, by nie wstrzymywać powietrza w płucach. Następnie przechyl się delikatnie na stronę, gdzie znajdują się automaty. Wykonaj tak zwane zagarnięcie. Prawą rękę ułóż na prawej piersi. Następnie przesuń dłoń w dół, na udo i w tył. Wykonaj obszerne zagarnięcie. W tym czasie lewa dłoń wędruje na nadgarstek prawej ręki. Przesuwamy go w stronę barków, tym samym staramy odnaleźć się automaty, które powinny znajdować się na naszej prawej ręce. Wkładamy automat do ust, a następnie wykonujemy czyszczenie go z wody. Drugi sposób wykorzystujemy w momencie, gdy pierwszy sposób nie pozwolił nam na odnalezienie automatu. W celu wykonania ćwiczenia wyciągnij automat z ust i odrzuć go do tyłu. Pamiętaj, by nie wstrzymywać powietrza w płucach. Następnie lewą ręką podnieś stopę butli. Pozwoli Ci to na łatwiejsze dotarcie do zaworu butli. W tym czasie prawą rękę połóż na zaworze butli. Odszukaj węże, które wychodzą z prawej strony automatu. Chwyć ten wąż i przesuń rękę tak, by odnaleźć puszkę drugiego stopnia automatu. Odnaleziony automat włóż do ust. Przed wykonaniem wdechu pamiętaj o oczyszczeniu automatu z wody.